Witam Was bardzo gorąco i serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać moje tutaj tereny, gdzie mieszkam w Niemczech. Zaledwie 20-30 km od domu. Wejdziemy sobie teraz na taki ładny widok, gdzie jest piękna panorama na Baden-Württemberg. No, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Dobra, walimy pole position. No jak? O, już przed nami zaczyna się teren górzysty, góreczki. I tam po lewej stronie, jak widzicie, jest zamek, gdzie właśnie pojedziemy. Tam jest ładna panorama na okolicy. Dobra. Ryn. Prawy jazda. Duży ruch dzisiaj widzę. Ładna pogoda, wszyscy powyjeżdżali. Tu jedzie sobie bana miejska. Majster zjechał. Okej, dzięki. To dzida. Piękne, to jest okolica naprawdę ładna. Podoba mi się tutaj. Pod tym względem jest mega. Zielono. Fajny asfalt. Fajne te drogi kręte. Raj dla motocyklistów. Tylko wykańczają mnie te trzydziestki w miasteczkach. To jest po prostu jakaś masakra. Ale to Deutschland. Tu się nikt nigdzie nie spieszy. No, to zaczynamy podjazd.
Zaraz się wyłoni przed wami widoczek ładny. Mamy taką agrafkę do nawrócenia. Ale patrzcie, jak jest pięknie, mega. Pięknie. Teraz jedziemy do takiego skrzyżowania, gdzie w lewo prowadzi droga na parking pod zamek, a prosto, o tam do góry widać go trochę, a prosto właśnie jest ta polana, na której jest widok. Lecimy. Że jest taki wioter troszkę. Troszkę wieje. No. Na rower tutaj też są mega tereny. Elektrycznym rowerkiem to też lubię sobie przyjechać. Jest mega. Do pojeżdżenia drogi są tu sztos. No i tu za chwilę... O, gdzie pan tu stoi? No czyż nie jest pięknie? Obłęd. Mega, mega. Nie będę się zatrzymywał na dłużej. Jadę dalej. Bo tu jest dużo pięknych miejsc ciekawych. A pogoda jest ładna. Powiedziałbym wręcz wyborna. Gdzie szkoda siedzieć. Dobra, jedziemy dalej. Musimy wbić z powrotem. Ops, jest. Nawrota. Jedziemy w inne miejsce. Teraz. To takich miejsc jest mnóstwo. Zamków, nie zamków.
W drodze powrotnej też jest bardzo ładnie, bo więcej widać. Jakby ktoś nie zamulał, no byłoby pięknie. Dobra, jedziemy teraz do kolejnego punktu widokowego. A w trakcie tego, zanim dojedziemy, to jak żeście zdążyli zauważyć, zmieniłem kask. Stary, wysłużony Aero. No czas najwyższy, żeby było, no czas najwyższy, żeby przyszedł czas najwyższy na to, żeby go zmienić, ponieważ on już ma 4 lata, już ta wyściółka i to wszystko kilkanaście razy było prane, no wiadomo, że po każdym praniu nie jest nowszy, tylko jest <laughs> coraz luźniejszy. No i tak się wysłużył, wysłużył, a służył w miarę dobrze. No i też była rozkmina, co by tu kupić. Były różne propozycje. Chciałem pójść w stronę hełmu turystycznego bardziej, z otwieraną szczęką, szczękowca. No i wypadło na Shoei Noatec trójka. No nie wiem, zobaczymy jak na razie. Będę go testował ten sezon. Na razie tyle, co o nim mogę <laughs> powiedzieć, że jest nowy i pachnie świeżością w środku. Mega opcją jest to, że w miasteczkach, na przykład w upalne dni jak nadejdą, to podniesienie szczęki do góry no robi mega robotę, nie? Jest wentylacja, naprawdę, no żaden inny kask Nie da tego, co szczękowiec w kwestii wentylacji. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no wiadomo, jest to temat sporny. No. Więc mogę tyle powiedzieć o tym kasku. Jak na razie. No i plan pod koniec miesiąca wyruszam na wyprawę. A mianowicie będę eksplorował Słowenię. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo w zeszłym roku byłem, no i niestety były takie ulewne deszcze, że musiałem uciec na Chorwację. Wylądowałem na wyspie Cres, później z powrotem wróciłem do Włoch, kończąc na Gardzie. No więc w zeszłym roku urlop był, można powiedzieć, taką loterią. Tam, gdzie nie padało, tam się jechało. Mam nadzieję, że w tym roku pogoda na tyle dopisze, że czegoś takiego nie będzie. No, materiał był z tego, ale niestety przyszedł format dysku i zapomniałem, że mam to na partycji i skasowałem cały dysk i trochę się wkurzyłem, bo cały materiał no poszedł do niemieckiego burdelu. Tak po prostu, no przysłowiowo poszedł się jebać. No i tu teraz zaczynamy sekcję zakrętów. Już widzę dwóch z przodu majstrów leci. Mega, mega tutaj jest dróżka też. Zresztą tu gdziekolwiek się nie ruszyć, 30-40 km, nieważne w którą stronę, no jest rewelacja, nie? Pod tym względem. No i wracając do tematu, wybieram się na Słowenię, bo na Słowenii w sumie już byłem, ale z kolegą i to był typowy wyjazd pod Teta, gdzie żeśmy tyrali po lasach, nie po lasach, w błocie, nie w błocie. A teraz chcę po prostu Słowenię zwiedzić rekreacyjnie, turystycznie bardziej. No nie mówię, że nie będę zjeżdżał z jakichś tam, znaczy, że nie będę zjeżdżał z asfaltu, bo jakieś szuterki myślę, że też zaliczymy. Czekam teraz na opony, bo tutaj obecnie są Michelin Adventure, Anakee Adventure, a chcę zmienić na Pirelli Scorpion Trial trójki. 20 maja jadę do majstra po opony. Mam już termin, bo tylnia opona już Anakee się skończyła. Była na granicy, a musiałem zrobić przegląd. No i majster na przeglądzie powiedział, że jeszcze mi podbije, ale ta tylnia już jest na limicie. No, więc ogólnie czekam na nowe oponki.
Wyjazd jest 29 maja. Mam nadzieję, że nic się do tego czasu nie zmieni. No i tylko modlić się o to, żeby pogoda była. Byle nie padał deszcz, bo to jest najgorsze, co może być. Jak jest chłodno, to jeszcze idzie się ubrać. Jak jest za gorąco, rozebrać czy coś. Ale jak pada deszcz, no to nie ma żadnej przejazdy. Nie ma żadnej przyjazdy. <laughs> Nie ma żadnej przyjemności z jazdy, nie? No. No i fajne zakręta, tam dziadzia zamula samochodem i co zrobić. No, to by było w tym temacie. Zaraz będziemy dojeżdżać do tego punktu kolejnego widokowego, który jest też bardzo ładny. Dobra, jedziemy. Nie będę spędził za dużo. Trzeba się rozkoszować jazdą. Dzisiaj piękna pogoda. Choć silny wiatr. Ale to nic nie szkodzi. Damy radę. O, coraz więcej tutaj jest majstrów, widzę. Właśnie odnośnie jeszcze kasku. Padło na Shoeia. Mierzyłem AJCK, mierzyłem Schuberta. No jednak miałem wcześniej Shoeia, ten model XR1100. To był taki sportowo też turystyczny kask. No i on najwygodniej siedział na łbie, nie? Chociaż Aerox też nie był zły, bo też akurat nie miałem problemu, że mi coś uciskało. Ale jeżeli chodzi o szczękowce, no to akurat ten Shoei wypadł najlepiej. No i się zdecydowałem właśnie na tego Shoeia. No i chodziło też, dla mnie ważna była blenda przeciwsłoneczna. No ja jeżdżąc turystycznie, no blenda no musi być, nie? Nie lubię czegoś takiego, żeby zakładać okulary przeciwsłoneczne, jeździć w okularach przeciwsłonecznych, no, to nie dla mnie. Wolę spuścić blendę na dół i po temacie. Trzeba go jakoś wyprzedzić, bo przecież to jest jakiś dramat. Dobra, skręcę. To jest niby zakaz, ale ostatnio tędy jechałem. Szło przejechać.
Tu dajemy w lewo. Jedziemy dalej. W sumie nie wiem czemu, to już od 2 lat jest zamknięta ta droga, ale dlaczego ona jest zamknięta? Nie mam zielonego pojęcia. Przez to teraz jest pełno rowerzystów tutaj na kolarzówkach. Ale przejezdne to jest, nie wiem czemu. Jest to zamknięte dla ruchu. No, tutaj są jakieś takie fragmenty, widzę. Nie wiem, czy się ziemia osuwa, czy to jest tu grane. O, dojeżdżamy powoli do tego punktu. Patrzcie, jak ładnie. Nic dodać, nic ująć, pięknie. Zrobimy mały przystanek. O. Teraz ogólnie jak mam ten kask i podnoszę go do góry, to czuję się jak stary dziad na GS. Nie wiem czemu. <laughs> No dobrze, żeby ten odcinek nie trwał nie wiem ile. Chciałem wam pokazać te dwa miejsca ładne z pięknym widokiem. Troszkę powiedzieć, jakie plany są na ten rok. No i dzięki wszystkim za oglądanie, jeżeli wytrwaliście do końca tego mojego stękania i dukania. No i co, widzimy się w następnym filmie. Do usłyszenia, na razie, hej!